A nasze zwiedzanie Australii rozpoczynamy od zwiedzania stolicy stanu Australia Południowa, od miasta o nazwie Adelajda. Nazwa ta pochodzi od imienia żony króla angielskiego, króla Jerzego III. Jego żoną była właśnie jedna z księżniczek niemieckich o imieniu Adelajda, którą mamy okazję oglądać na pomniku w ratuszu miejskim. Adelajda liczy sobie 1,5 miliona mieszkańców i jako miasto rozciąga się 20 km ze wschodu na zachód oraz 100 km z północy na południe. Adelajda to jest miasto, które ma różne nazwy w nomenklaturze australijskiej. Najbardziej znane to miasto kościołów. Otóż jest ich tutaj ponoć około 300, co jest rekordem na skalę Australii. Tuż obok mamy kościół Franciszka Ksawerego, największy kościół Adelajdy, zbudowany ze słynnego piaskowca tutaj wydobywanego.
Oprócz tego Adelajda zwana jest również miastem opali. Otóż niedaleko stąd znajdują się kopalnie tego słynnego szlachetnego kamienia, opale wydobywane chociażby w Coober Pedy, w innych miejscowościach. Tutaj właśnie w Adelaidzie są oprawiane, stąd nazwa miasto opali. Kolejną nazwą to miasto emerytów. Adelajda ma klimat zbliżony do naszego klimatu śródziemnomorskiego, czyli bardzo łagodne i w miarę suche zimy, niezbyt dużo opadów. W związku z tym spora część Australijczyków osiedla się tutaj na stare lata. Natomiast my jesteśmy w samym centrum tego miasta. Ta pani za mną na pomniku to najsłynniejsza królowa brytyjska, królowa Wiktoria. Wiktoria, jak widzimy, RI, Regina Imperator, czyli Wiktoria Królowa Cesarzowa, gdyż takie tytuły nosiła. Można ją śmiało nazwać matką królów. Dzisiejsi królowie zarówno Norwegii, jak i Danii, jak i Szwecji, jak i Hiszpanii, jak i oczywiście Wielkiej Brytanii, to wszystko jej potomkowie. Kiedy w 1835 roku przybyła tutaj pierwsza ekspedycja wojskowa osadników brytyjskich pod światłym dowództwem pułkownika brytyjskiego o nazwisku Light, czyli Światło, zobaczyła piękne zielone wzgórza, pomiędzy tymi wzgórzami wijącą się rzekę, a na wzgórzach tych prymitywne chaty aborygenów. Pułkownik Light kazał sobie zawołać szamana, czarownika tego plemienia aborygenów i przez tłumacza zaczął go wypytywać. Jak się nazywa to miejsce? Zapytał szamana. A szaman mu na to: jest to kraina czerwonego kangura, panie. Ale nie ma przecież czerwonych kangurów. Są rude, szare, ale czerwonych nie ma. A na to czarownik odpowiada: tak, nie ma czerwonych kangurów, ale ta skała, którą z boku widzisz, ma kształt kangura, a w świetle zachodzącego słońca świeci na czerwono. I po prostu od nazwy tej skały wzięła się nazwa tej krainy. Osadnicy brytyjscy doszli do wniosku, że miejsce jest tak piękne, tak urokliwe, że trzeba zbudować to miasto. Pułkownik Światło, pułkownik Light wyznaczył kwadrat o boku 1 mili, kazał wybudować tam uliczki, sprzedawać działki i tak powstała Adelajda. Natomiast skała, która przypominała czerwonego kangura, stała dokładnie właśnie w tym miejscu, w którym ja siedzę. Niestety została rozebrana, kamień z tego piaskowca poświęcony na budynki w Adelaidzie, no ale symbol pozostał. Jeżeli popatrzymy na herb Adelajdy, to zobaczymy, że jest na nim czerwony kangur.
Park, w którym się znajdujemy, nazywa się Park Elder. Właśnie Park Czerwonego Kangura. Otoczony jest słynnymi budynkami z Adelajdy. Pierwszym takim słynnym budynkiem jest budynek parlamentu tego stanu. Zaraz z boku schowany za murem budynek rządu. Następnie centrum festiwalowe. Trzeba wiedzieć, że Adelajda nazywana jest miastem festiwali. No a ten budynek tutaj po mojej prawej ręce to słynny stadion owalny. Adelajda, podobnie jak i cała Australia, zakochana jest w futbolu, tak więc tak naprawdę to jest świątynia, najważniejsza świątynia w mieście o nazwie Adelajda. Futbol australijski przypomina trochę futbol amerykański, a więc coś takiego jak rugby. Różnica między futbolem australijskim a amerykańskim polega na tym, że w futbolu amerykańskim boisko ma kształt prostokąta, natomiast w futbolu australijskim ma kształt okrągły. Dlatego też stadion ten nazywa się stadionem owalnym. Drużyna, która na nim gra, nazywa się Adelaida Crows, czyli Wrony z Adelajdy. Ich śmiertelnym wrogiem są Bulldogi z Melbourne. Zawsze się toczy święta wojna pomiędzy Wronami z Adelajdy a Bulldogami z Melbourne. Zwycięstwo to jest szał radości i święto w całej Adelajdzie. Ostatnio w rozgrywkach niestety Wrony z Adelajdy w półfinale tych rozgrywek przegrały z łabędziami z Sydney. No a łabędzie z Sydney dostały w finale tych rozgrywek straszne lanie, nie od kogo innego jak właśnie od Bulldogów z Melbourne. I w Adelajdzie zapanowała żałoba. Jednym ze znaków rozpoznawczych Adelajdy są te cztery stworzonka, które widzimy obok mnie. Cztery świnki. Ten tutaj ciekawski o imieniu Oliver sprawdza, co słychać nowego w śmieciach. Ten nieborak ma na imię Horacio, najmniejszy Trufles, a z tyłu ta pani to Augusta. Rzeźby te zostały wykonane przez słynną rzeźbiarkę pochodzącą z Republiki Południowej Afryki, Małgorzatę de Sancourt. Małgorzata wyrzeźbiła je i ustawiła właśnie w tym miejscu i od tego czasu każdy, kto był w Adelajdzie, ma obowiązek te świnki odwiedzić. Małgorzata twierdziła, iż była zainspirowana fontanną we Florencji w kształcie dzika, ale my doskonale wiemy, że to tak nie do końca jest, dlatego iż dużo, dużo wcześniej tego rodzaju świnki zostały postawione we Wrocławiu i tam noszą one nazwę Park Zwierząt Rzeźnych. Dosyć niefortunnie się nazywają, ale były pierwsze. Prawdopodobnie Małgorzata korzystała właśnie z tego wzorca we Wrocławiu.
Kolejnym znakiem rozpoznawczym są te dwie kule sferyczne, jak widzimy posrebrzane. W Adelajdzie jest takie powiedzenie: spotkajmy się przy kulach. Mieszkańcy Adelajdy, jeżeli się gdziekolwiek umawiają, to najczęściej umawiają się właśnie w tym miejscu, w którym stoimy, przy tych dwóch kulach. I jeżeli ktoś usłyszy coś takiego, spotkajmy się przy kulach, to już od razu wie, że to będzie właśnie tutaj, przy ulicy Rundle Mall, w samym centrum miasta Adelajda. No a na zakończenie naszego pobytu w Adelajdzie zwiedzamy jeszcze jedno słynne miejsce na turystycznej mapie tego pięknego miasta. Jest to park dzikich zwierząt o nazwie Cleland. Jak widać, Australia znana jest ze specyficznych bardzo zwierząt. Będziemy mieli okazję je oglądać w różnych miejscach, zwiedzając ten piękny kraj. Natomiast na dzień dobry zapoznamy się z tymi najważniejszymi zwierzakami właśnie w parku Cleland.